Siemanko widzowie, w tym odcinku chciałbym między innymi was przeprosić za to, że nie było wcześniej filmów, ale no, wiecie jak to jest w szkole przed feriami, to jest taki harmider, że łohoho. Na ferie teraz dopiero znalazłem moment, bo miałem dużo zajęć i ogólnie dużo pracy do wykonania i tak dalej. I dzisiaj zrobimy sobie challenge, w którym yy, losowy skin z tego sezonu yy, będzie odpowiadał yy, innemu kolorowi broni. Yy, czyli to będzie w tym przypadku tak. Yy, pani Nisha yy, będzie odpowiednikiem koloru szarego, pan Monte będzie odpowiednikiem koloru zielonego, pani Valeria to będzie kolor niebieski, pan Oscar to będzie kolor fioletowy, legendarny Peter Griffin, czyli oczywiście legendarne i mityczne bronie. Więc ja już ustawiam tutaj oczywiście tryb zero budowania i no co, no widzimy się po prostu już w grze i e, jak będziemy wiedzieli, jakim skinem będę grał. Okej, więc ja już jestem w rundzie i jak widzicie wylosowało nam pana Oscara, czyli na początek no tak nie najlepiej, bo są to oczywiście bronie rodzaju epickiego i pomyślałem, że polecę sobie tutaj na miejscówkę pana Joneseya i spróbuję zdobyć coś fioletowego. Chyba że mogę z wami się umówić tak, że po prostu postaram się zdobyć jak najszybciej fioletowe itemy, ale jeżeli no, nie, nie uda mi się w szybkim tempie jakimś zdobyć fioletowych itemów, to po prostu w sensie dopóki nie, nie zdobędę fioletowych itemów, będę grał tymi, które znajdę. O, dead. Mam mało H P. I jeszcze nie jest najlepiej, bo zabiłem go z szarej broni. Pistolet no jest niebieski, ale ja potrzebuję fioletowe. Gdzie znajdę jeszcze fioletowe itemy? Tu może coś będzie. Proszę, żeby tu było auto. Dobra, jest auto. Jadę jak najszybciej tam. Już prawie jesteśmy na miejscu.
Na styk dojechałem. Z tego, co mi się wydaje, szybka pompa to tutaj. Z tego, co widzę, nikogo nie było chyba. Tak, nikogo tu nie było. Uwaga. Jest, snajperka fioletowa. Proszę, jeszcze jedno z tych, żeby było fioletowe. Rzadkie. I rzadkie, no nie. Więc ja tutaj jak najszybciej wyrzucam wszystkie itemy. Zostaję tylko ze snajperką. Póki co, może jeszcze uda mi się znaleźć jakieś rzeczy w kolorze fioletowym. Apteka. Szkoda, że muszę iść chyba na piechtę, bo tam... A nie, tu jest ten. G-klasa. Na gasnących górach już nie będzie fioletowych itemów raczej. Wiecie co? I są wszystkie medaliony. Dobra, pojadę na gasnące góry zobaczyć. To jest moje auto. Boże, gdzie ja jadę? Hmm, no ciężko, no. Z snajperką samą nie wygram meczu. Jeszcze tu jest ta górka, pod którą się nie da podjechać. Muszę naokoło jechać. Fajnie, jakbym jakiś motor znalazł. Póki co, widzowie, live'ów nie będzie. Przykro mi, ale no nie wiedziałem, że yy, jedna z emotek, które użyłem, ma ograniczenia w postaci praw autorskich i wydaje mi się, że tylko na dziewięćdziesiąt dni, ale YouTube zbanował mi live, więc no, już wiem, żeby na przyszłość nie, nie robić e, emotek na live'ie. Tam się gdzieś biją, ale ja z samą snajperką nie wolę. Nie, nie wolę, nie chcę się z nimi bić. Typo. Nie trafiłem? Co? Bro. sto szesnaście. No jak ja nie trafiłem? On mi zaraz auto zniszczy.
Sprawdźmy, czy on miał coś fioletowego. Nie, chyba nie miał. Ale takie jabłuszko i amunicję to przytulę. Dobra, nie, jadę na gasnące, jak będę wracał, a będzie jeszcze bot, to... Typu tu... Nie wiem, kroki. To mi się wydaje. Typo mnie zeskanował. Bot się pojawił. Dead. On się mnie nie spodziewał. To jest bot. Boss w sensie. Zbiorę z niego kartę, jest M K. Okej, jest M K, więc chociaż tyle. Myślę, że czepiaki mogę zamienić. W sumie ja nie wiem, czy ja mogę to mieć. Leczenie oczywiście mogę mieć i tak dalej, ale nie wiem, czy mogę mieć tą kartę, ona jest legendarna. No ale no, nie strzelam z niej, co nie, więc ja jej tylko używam do tego, żeby odpalić sobie radar. On jest tutaj gdzieś. Dead. On też chyba jakiś challenge robił. Tu coś jest. A tutaj. I patrzcie, nie, P M. Niebieski. Najgorzej. Jedyna szansa. Niebieski, ale post powinien gdzieś być, prawda? Albo typ. Ej, wezmę sobie apteczkę z niego. Nie wiem, czy dobrze słyszałem, ale ktoś tam strzelał. Ja chcę tak... Typo! sto szesnaście. Crashpad. Góra. Wow, wow, co jest? dwanaście H P! Nie! On miał epicką pompę! Nie, i sprawdźmy jakie on... Nie, sprawdźmy jakie jeszcze miał itemy. Miał mityka. Mm, ale pompa by mi się z niego przydała, tak szczerze mega. No dobra, trudno. Ja lecę do następnej gierki, żeby zobaczyć, jakie tym razem bronie będę mógł używać. Okej, widzowie, jak widzicie, lecę już busem bojowym. I znowu wyskoczę tutaj sobie.
O, to jest <clears throat> pani Waleria, która odpowiada kolorowi itemów, jakim jest niebieski. Więc dobrze się złożyło, ponieważ tutaj akurat jest sporo niebieskich itemów. I teraz ile tu, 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 ile tu ludzi? Raz, dwa, trzy. Jestem czwarty. Jest jeszcze jeden typo. Proszę. I dobra, będę pierwszy. Jak ja teraz... Dobra, pierwszy. Mogę, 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 dobra. A nie mogę, bo to fioletowe. Pompa niebieska. Skar niebieski. Pięknie. Snajperka. Dobra, na razie holo może być. Skar lepszy. Ty poleci. Ja tu się na niego zaczaję. No i pięknie, porobiony. Czekajcie, ja wam tika pokażę. No zamknij. Patrzcie. Taram! I mamy taką Walerię, ale mi się szczerze podoba bardziej tamta. Okej, ale myślę, że w sumie medalion mógłbym chyba mieć, nie? Medalion jest. Są medaliony, to tylko boss zginął. Możemy, nie wiem, lecieć na koleje tutaj. Sprawdzić, czy będzie ten shotgun. Piękny shotgun. Typo. Nie no, co to jest za prus jakiś? Hopy, ratunku. Co on robi? Jak on mnie dostał? O co? Nie chce mi się. Jadę po shotguna i jakiś typo mi wali na motorze i mi wali stówę, sto pięćdziesiąt. A nie chce mi się.
Okej, no może w tym meczu dla odmiany polecimy na starożytne stajnie, na których będziemy musieli grać itemami w kolorze zielonym. No ponieważ tutaj nasz skin odpowiada zielonym itemom. I tyle chciałem w sumie powiedzieć teraz. Leci tu ktoś w ogóle? Raz. Yy, dwa może. Dobra, bo ja nawet nie wiem, gdzie są skrzynki. Nie, nie szare, nie szare, zielone. Typo. Przeskocz. Nie, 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 nie. Jak on we mnie, jak on mnie nie trafił? Uff. Fioletowy akacz? Teraz? Okej, nie ma gościa z nami już. Yy, chyba sobie zamienię. Co on ma? Nie, ja nie chcę większego magazynka. Zostały nam tylko itemy w kolorze. E, tu się coś bije. Wiecie co? Chyba wynajem bota to nie jest oszustwo. Tak coś myślę. Tutaj się perfidnie typo się z botami bije. Bratku! Nie ma tak. Ej, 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 skąd wy? Skąd boty tutaj? Petera go ci przytargał? Nie, to jest bot, nie? Nie. Tak, dobra. Mój aim jest tak tragiczny. O! Zabiłem go. Typo się tam leczy. Okej. Która jest godzinka? Trzecia pięćdziesiąt osiem. O kurde. Dobra widzowie, ja muszę się zwijać. Yy, jak przyjdę tam po swoim, bo muszę i załatwić sprawę. Jak przyjdę, to dokończymy w sumie granie. Pamiętaj... No dobra, idę się wywalić.
Gdzie jest ten typo? Kurczak, typo! No zabij mnie. Zabij mnie. Proszę. Dobra. Potem jeszcze będą szare i złote itemy. Więc ja się zwijam i za chwilę przychodzę. Okej, widzowie. Więc jak widzicie, wylosowało mi y, Petera Griffina. Y, więc no to są po prostu legendarne i mityczne bronie. Więc lecimy tutaj na y, posiadłość przepychu. Oczywiście leci tu pół serwera. E, dobra, on leci tam. Jeden, dwa, trzy. Więcej osób się nie dało, nie? Szybko. Kurczę, no wskocz tu. O, nie da się wskoczyć, no nie wierzę. Dobra. Zabili się. On jest pode mną. Nie, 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 nie! Jezu, co ja zrobiłem? Nic nie trafiłem. Nie, no gorzej się nie dało, naprawdę. <clears throat> Naj, najgorszy początek w moim życiu. Najgorszy koniec praktycznie. Dobra, więc no nie zostaje nam nic innego. Jak, no pani Nisza i bronie w kolorze szarym. No, widzowie, nie wiem jeszcze, dalej nie wiem, jakim cudem ten gościu tam dostał osiemdziesiąt dziewięć w głowę i że chyba muszę potrenować aima i to bardzo. A jako że jestem panią Niszą, no to poleciałem na, tak, na miejscówce, na, na którą nikt raczej nie poleci. I myślę, że skoro mam szare bronie i takiego aima, to myślę, że jak wynajmę bota, to myślę, że nie będziecie źli.
Mówię, napiszcie mi w komentarzu, czy dalej mam, czy dalej mogę używać botów. No czy to będzie raczej tak, no zabronione. <coughs> Przepraszam. Jak masz suba, to jesteś na bieżąco i wiesz, gdzie jest i wiesz, yy, po prostu jesteś informowany o wszystkich nowych odcinkach. Jak nie, no to musisz po prostu sam sprawdzać, bo ja ostatnio się zgapiłem i u jednego twórcy nie zostawiłem subskrypcji. Yy, no i jak się okazało, wypuścił nowy film. Dobra, leży. Wypuścił nowy film. Ja o tym nie wiedziałem. Co to jak dak? Chłopie, gdak se leci. Typo. Czepiaki mi tu rzuca. A nie, to mój bot, Jezu. On. Chodź tu. Nie. trzydzieści. Nie, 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 nie. On ma bota, on ma bota. Jaki laser. Hopy. Boże. O, sto pięćdziesiąt. Czy on miał szybki shotgun? Nie miał. Snajper, bro! pięćdziesiąt. trzydzieści. Gdag, ja myślałem, że to jest jakiś gracz. O, no koronkę jeszcze. Dobra, czekaj, ja się uleczę tu najpierw. Nie, to jest jakiś pros, ja się nie chcę z nim bić. Nie, ten skar nie ma nic, nie?
Ludzie teraz to są tak wykokszeni. A ja się tak kampię za drzewkiem. Patrz. Wstanę, wstał. Kuca, kuca. A tańczy, tańczy, bratku, co tu się dzieje? I on, on widzi chyba kogoś. Okej. Jak mu znaczę? Nie, to nie pójdzie. Ruszaj. Aha, i teraz... Patrz, chłopie! Ja go mogę przestać wynajmować? Mogę go wynająć wtedy za darmo. Patrz. Ma, masz iść tu? To czekaj. Idź za mną. Reanimuj. A że jak będę ten powalony, czy no będę leżał, to on może mnie podnieść. I tam jest typ z medalionem. Chodź za mną. Oj, bratku, co tu się podziało? Jezu, czemu ja tego nie trafiłem? To jest bot, nie? To widać, że to jest bot. Hopy! Kto, gościu zabił bota? Zostawił sobie... Nie. Jak ja bym na takich ludzi trafił, jakbym miał mityczne... Typo! Wal do niego. Hopczyku. Dedasz, misiu? On też miał mityka? Nie, przepraszam, ja nie chciałem tego podnieść. Tylko ja już mam, ja już mam koronkę. Ja mam takie jeszcze jedno pytanie. Czy ten typo wziął medalion? Dwa medaliony se leżą, ten typo zginął. Ja będę miał wszystkie... Nie. Trzy medaliony czy dwa? On tu gdzieś zginął. Tam zginął. Ile strefa bije? Po pięć? Chłopie, boli ci coś? Szybko! Nie, jeszcze auto mnie wybiło. Medalion? Medalion? Szybciej, szybciej. Chłopie, to jest fart milion pięćset. Mój bot nie żyje. No to nieźle. Jestem top dwa. Stój. Jestem typo. Kroki.
Co tu się stało? Jeszcze zwycięskie. Widzowie, challenge tak dobrze wyszedł. Nie, nie chcę już meczu. Ja się tak tego nie spodziewałem, że normalnie, nie wiem, widzowie, łapki, suby, dzwonki, komentarze. I pamiętajcie, że ja mam już pomysł na odcinek, więc lepiej zostawić suba i łapkę. A ja się z wami żegnam i siemka.